Siemanko widzowie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w którym odpowiadam na Wasze pytania, które zadawaliście mi pod ostatnim filmem, który został specjalnie stworzony właśnie do tego, żebyście tam w komentarzach zadawali mi pytania. Więc teraz przejdę już do pierwszego pytania, a pierwsze pytanie zadał Dawid. Co z kierowcami, którzy jeździli u nas, a stracili pracę po zamknięciu firmy? U nas kierowcy tak naprawdę, jak tylko zamknęliśmy firmę, przeszli do innych pracodawców od razu, ponieważ my jak już wiedzieliśmy o tym, że będziemy zamykać firmę, to poinformowaliśmy ich wcześniej, żeby od razu już mogli sobie nagrywać kolejne miejsca pracy, żeby nie mieli przestoju i od razu po zamknięciu firmy, po rozliczenia, po rozliczeniu mogli przejść i zacząć kontynuować pracę już u innego przedsiębiorcy. Mamy kolejne pytanko, ale zanim przejdę, to muszę Wam powiedzieć, że nie będę czytał Waszych ników, ponieważ te Wasze niki są czasami ciężkie do wypowiedzenia, bo są tam jakieś numerki, jakieś dziwne nazwy, więc tutaj w prawym dolnym rogu będziecie widzieć screenshot z tym właśnie pytankiem. A kolejne pytanie brzmi następująco. Czy kierowca musi mieć przy sobie zaświadczenie A jeden i czy zdarzyło się kiedykolwiek w trakcie kontroli okazywać takie zaświadczenie? Tak, podczas kontroli zdarzyło mi się raz albo dwa razy we Francji okazywać takie zaświadczenie i też A jeden była mi bardzo potrzebna podczas y, sytuacji takiej, gdzie miałem wyrywanego zęba w Polsce i ten ząb po kilku dniach, już w sumie nie ząb, tylko dziąsło mi strasznie opuchło i potrzebowałem pojechać do szpitala, żeby mi przepisali jakieś antybiotyki, porobili badania, no to przy recepcji musiałem koniecznie pokazać zaświadczenie A jeden, więc wydaje mi się, że tutaj bezapelacyjnie kierowca musi za każdym razem, gdy wyjeżdża za granicę, posiadać takie zaświadczenie przy sobie i to tak właśnie wygląda. Mi się to przydało, za każdym razem jak wyjeżdżam, te zaświadczenie mam przy sobie. Lepiej zarabiam tutaj, czy jak miałeś swoją firmę i dobrze szło? To jest bardzo ciekawe pytanie i też na nie postaram się odpowiedzieć, jak tylko potrafię. Z perspektywy czasu wydaje mi się, że jest teraz lepiej, jak pracuję u kogoś, czy jak miałem swoją działalność i miałem swoje auta, więc dlaczego tak jest? Dlaczego tak uważam? Ponieważ jak się zdecydujesz na własny biznes i na własne samochody, to musisz brać jednak pod uwagę to, że miesiąc do miesiąca nie jest równy i w jednym miesiącu wyjdziesz na zero, w drugim dołożysz do interesu, a w trzecim zarobisz załóżmy piętnaście tysięcy na czysto, bo też takie miesiące były. I jakby były miesiące takie cały czas, to absolutnie bym nie powiedział tego, co zaraz powiem, że aktualnie lepiej zarabiam w Arrze niż jak miałem swoje auta, bo tutaj ja staram sobie obrać czas, w jakim ja wyjeżdżam, czyli wyjeżdżam albo na dwadzieścia pięć dni, albo na trzydzieści dni minimum. I te wypłaty cały czas z miesiąca na miesiąc są praktycznie podobne do siebie z niewielką różnicą. A jak się ma swoje samochody, to jest po pierwsze zdecydowanie więcej stresu, zdecydowanie więcej na głowę, na głowie, ciągłe zamartwianie się, czy kierowca dojedzie, czy nie dojedzie, czy zaraz się nie zwolni. Więc z perspektywy czasu na pewno mi się wydaje, że jest lepiej tak jak jest teraz, aczkolwiek no muszę Wam powiedzieć, że nie mam tylko jednego źródła dochodu z Arry, tylko mam jeszcze parę innych tematów, więc to też musicie sobie brać pod uwagę.
Więc uważam, że, ale biorąc pod uwagę tylko firmę, którą miałem z moim tatą i porównując do tego, co mam teraz, pracując tutaj jako kierowca w Arrze na B dwa B, to chyba raczej wybieram tą opcję jednak, e, praca na B dwa B u kogoś, bo jest spokojniej i też naprawdę bardzo fajne pieniądze można zarobić. Ile można zarobić na jednym busie? Na jednym busie, jak sobie go prowadzicie samemu i macie dobre miesiące, to powinniście zarobić jakoś na czysto od pięciu nawet do sześciu tysięcy złotych, a gdy na przykład macie gorszy miesiąc, no to takie tysiąc, półtora, albo czasami wyjdziecie na zero, albo czasami dołożycie do interesu, bo tak to niestety wygląda, że taka średnia zarobkowa kwota na czysto po opłaceniu wszystkiego z jednego busa powinno zostawać od półtora do pięciu tysięcy złotych i, i, i tak to we większości firmach zostaje. Aczkolwiek musicie brać sobie pod uwagę to, że w transporcie zawsze tak było, że jest naprawdę mega duży obrót, a dochód jest naprawdę bardzo, w porównaniu do obrotu, bardzo mały, nie? Więc tutaj działa tak serio efekt skali. Jak macie pięć, dziesięć, piętnaście samochodów, czy tam dwadzieścia, trzydzieści, jak z każdego zostanie po nawet, niech przyjmijmy dwa i pół, trzy tysiące złotych, no to razy te trzydzieści samochodów, no to wtedy już macie naprawdę bardzo fajną kwotę. Więc tutaj efekt skali trzeba brać jak najbardziej pod uwagę. Konkretnie z jakimi kosztami trzeba liczyć się w profilu B dwa B w Twoim przypadku i jak na tym wychodzisz finalnie? Od tego trzeba zacząć. Pozdrawiam Cię również też, Patryku, bardzo serdecznie. Już Ci pędzę z odpowiedzią. Trzeba od tego zacząć, że gdy otwierasz własną działalność gospodarczą jako pierwszy raz, jesteś młodym przedsiębiorcą nie mającym skończonych dwudziestu sześciu lat, to masz ulgi takie jak, yy, najniższy ZUS, czyli tam w kwocie sześćset złotych miesięcznie i też nie płacisz podatku dochodowego przez dwa lata. I twoimi kosztami tak naprawdę to jest ten ZUS sześćset złotych oraz kwoty opłacenia swojej księgowości, czyli niech to będzie czterysta złotych, czyli w zaokrągleniu niech to będzie tysiąc złotych takich twoich bieżących kosztów i w skali załóżmy trzydziestu jeden dni, jak jesteś w trasie, no bo to też trzeba powiedzieć otwarcie szczerze, że zarobki twoje na B dwa B są zależne od tego, na jak długo wyjeżdżasz. Ja wyjeżdżam na długo, czyli u mnie to jest przeważnie trzydzieści jeden dni, e, cały miesiąc, więc wychodzi mi to w granicach trzynastu tysięcy i dwudziestu złotych wystawiana faktura i załóżmy ten thousand odciągasz sobie, zostaje Ci te dwanaście tysięcy dwadzieścia złotych na czysto po, y, swoich tych podstawowych kosztach związanych z prowadzeniem działalności gospodarczych. Ja aktualnie teraz jestem w takiej sytuacji, gdzie, y, u mnie to ZUS już jest większy, płacę pełny ZUS, więc na dobrą sprawę z tym wszystkim zostaje mi jakoś około jedenastu tysięcy złotych na czysto po opłaceniu wszystkich kosztów. Czyli te jedenaście, jedenaście i pół tysiąca trzeba sobie tak liczyć, że jak ktoś już jest na pełnym ZUS-ie i jeździ na trzydzieści jeden dni, to mu takie pieniądze też zostają, ale też, też musicie brać sobie pod uwagę to, że wszystko jest zależne, na jakiej stawce dziennej jeździcie. Jak z komunikacją na międzynarodówce? Chodzi o język angielski bądź inny, czy też jeśli jest go brak, czy w ogóle jest sens startować na kierowcę? Myślę, że nie jest to żaden jakiś tam problem. Jest masakrycznie dużo kierowców, którzy nie znają w ogóle podstaw języka angielskiego. Ja też jak, się, jak zaczynałem w ogóle pracę na busie do trzech i pół tony i to z własną działalnością, z własnym samochodem prawie pięć lat temu, no to też miałem takie obawy o to, bo mój język angielski nie był zbyt na wysokim poziomie i teraz dopiero na przełomie tych kilku lat, pracując ciągle za granicą, gdzieś tam w wolnych chwilach, szlifując sobie język angielski na różnego rodzaju aplikacjach, jest troszeczkę na wyższym poziomie, aczkolwiek jeżeli chodzi o osoby, które w ogóle nie znają języka angielskiego, że nie potrafią nic powiedzieć, to zupełnie nie ma z tym problemu. Jest masakrycznie dużo takich kierowców, tak jak o tym powiedziałem, jest masakrycznie dużo aplikacji, które Wam pomogą, żebyście się porozumiewa-, porozumiewali na zagranicy, czy to na załadunkach, czy na rozładunkach, czy podczas jakichkolwiek kontroli. Więc tutaj język angielski czy niemiecki, jak ktoś zna, no to to jest, wiadomo, ułatwienie dla niego, jak ktoś nie zna, no to będzie musiał troszeczkę iść, tak jak to się mówi, trudniejszą drogą, ale to też jest taka droga, gdzie sobie bez żadnego problemu poradzi i będzie sobie pracował w transporcie. To mi się wydaje jest najlepsza odpowiedź. Jak łączę wyjazd czterotygodniowy z życiem rodzinnym przy dwójce dzieci? No nie ukrywam, będę mówił z Wami szczerze, jest bardzo ciężko coś takiego łączyć. Codzienne rozmowy na wideo kamerze nie potrafią tego tak odzwierciedlić. No wiadomo, jakby człowiek był w domu i, i, i siedział przy, fizycznie przy, przy dzieciach i przy, przy partnerce, przy narzeczonej, ale robię to dlatego, żeby w życiu mojej rodziny było kiedyś łatwiej. Ja mam taki cel swój. Z moją narzeczoną żeśmy doszli do wspólnymi słowami, że jednak jeszcze kilka lat popracuję w takiej formie jak teraz. Aktualnie już wspomniałem nawet w tym odcinku, że prężnie rozwijamy się z tym, żeby nasza spedycja działała jak najlepiej tylko potrafi. Już bym w tym momencie mógł skończyć jeździć, zasiąść za spedycją, ale jeszcze dochodzimy do takiego, do takiego wspólnego zdania, że moje dzieci, nasze dzieci nie są jeszcze aż tak duże, w sensie synek ma skończone dwa latka, córeczka ma skończone dwa miesiące, one jeszcze nie są w stu procentach świadome tego, co się dokładnie dzieje i, i mamy tak naprawdę takie jeszcze dwa albo trzy latka, które mogę dodatkowo wykorzystać w formie takiej, żeby coś zarobić, coś dorobić i do tego zmierzamy. Jest naprawdę bardzo ciężko, to trzeba powiedzieć, wyjeżdżać i, i to na tak długo, nie widząc rodziny, ale ja też staram się, jak zjeżdżam po takich czterech tygodniach, zasiadać troszkę na dłużej w domu, że nie zjeżdżam na pięć dni czy na siedem dni, tylko zostaję przeważnie jakieś dwa, dwa i pół tygodnia, czasami nawet się zdarzy, że trzy tygodnie. Wiadomo, że to też nie odzwierciedli, no bo i tak summa summarum więcej jestem za granicą niż w domu, ale chcę jak najbardziej wykorzystać jeszcze te, ten okres, który sobie obraliśmy, te dwa, trzy lata, na to, żeby można było czerpnąć jeszcze, zaczerpnąć tak jakby dodatkowego źródła jeszcze dochodu, zanim przejdziemy już tylko na, no nie ma co ukrywać, na dochód ze spedycji, nie? Więc, więc tak to wygląda.
Jest to bardzo ciężkie, nie? Ale no jakoś trzeba sobie dawać radę, głowa do góry, cały czas siedzę tutaj, pokonuję kilometry z myślą taką, że kiedyś będzie łatwiej, że kiedyś będzie lepiej, a co będzie, to tak naprawdę czas zweryfikuje, więc to jest chyba najlepsza odpowiedź na ten moment, jaką mogę Ci udzielić pod tym względem. Tutaj widz zadał kilka pytanek w jednym komentarzu. Czy C M R dalej wypisuje kiero, czy już zostaje wypisane? To jest zależne od firmy. Czasami jest tak, że po prostu wchodzę na firmę i już C M R-ka jest gotowa, wypisana, a czasami jest tak, że pytam się, czy dają swoją C M R-kę, czy po prostu muszę wypisać ją ja. Czy na Revolucie masz wymienione złotówki na euro i płacisz jak pobiera w euro, czy w złotówkach? Ja zawsze jak wyjeżdżam w trasę, to wymieniam sobie złotówki na euro i płacę w euro. Co powinien dać pracodawca zaczynając na busie? Chodzi mi o nawigację, lodówkę, tego typu rzeczy. To wszystko dokładnie tak jak napisałem, zależy od polityki firmy, ale tak naprawdę pracodawca, w pracodawcy interesie nie jest lodówka, nie jest tam jakiś, jakieś inne tego typu podobne rzeczy. W pracodawcy kwestii powinien być telefon służbowy i nawigacja. I to jest chyba to, co pracodawca powinien przygotować dla kierowcy, gdy wyjeżdża w trasę, nie? Mamy kolejny komentarz, w którym jest kilka pytanek. Pierwsze, ile masz lat? Skończone dwadzieścia sześć. Czy działa wasza firma transportowa? Niestety już od ponad pół roku firma nasza już nie działa. Jak długo pracuje żona w spedycji, czy wcześniej też tam pracowała? Żona, znaczy jeszcze nie żona, tylko narzeczona, yy, pracuje w spedycji od dwa tysiące dziewiętnastego roku, od momentu otwarcia firmy i nigdy wcześniej w tej branży nie pracowała. Najlepszy bus, jakiego użytkowałem? Pyta się Krzysztof. No to już Ci odpowiadam, Krzysiu, na to pytanie. Moim zdaniem najlepszy bus, jaki użytkowałem teraz, no to jest chyba Iveco. Pod względem tego, mimo że ono jest twarde strasznie i sztywne, no to chyba najlepiej mi się jeździ Ivekiem i to właśnie w tej zabudowie Wejkama, ponieważ tutaj mamy takie wycięcie, bo ja Wejkamą też jeździłem Masterem i Master ma też naprawdę bardzo sporo plusów swoich i też uważam, że chyba stawiam go na drugim miejscu pod względem wygody pracy na tym samochodzie, ale tutaj jest bardzo fajne w Wejkamie to, że tu macie wycięty ten, te, ten sufit. I tutaj normalnie stając możecie się wyprostować i się ubrać na wprost. I to nawet ja, mając metr osiemdziesiąt sześć wysokości, mogę tu stanąć i się normalnie ubrać na, na, na wyprostowaniu. Więc to jest naprawdę bardzo fajne. Jedyny minus tego Iveca, no to jest to, że jest dość sztywne, ale komfort pod względem tego, że to jest automat i naprawdę bardzo fajnie tu wszystko funkcjonuje, jest jak najbardziej na duży plus i chyba tym autem mi się najlepiej jeździło ze wszystkich. Dlaczego akurat wybrałeś firmę arra, a nie S L Express, Extrego, Hightech lub Kramat? Domyślam się, że główne kryterium to odległość od domu, ale może też jest inny powód. Nie, innego powodu tak naprawdę nie ma. Ja do S L Expressu składałem C V-kę i do Arry, tylko do tych dwóch firm, ale arra się odezwała do mnie pierwsza.
S L Express się odezwał do mnie po jakimś czasie dopiero, już nie pamiętam po ilu dniach, ale i tak byłem bardziej zadowolony z tego, że odezwała się do mnie Arra, ponieważ no, główne kryterium no, to było to, że jednak do Piaseczna mam czterysta pięćdziesiąt kilometrów, a do Głogowa mam niecałe tam sto dziesięć kilometrów, więc dzieli mnie od firmy tutaj też naprawdę bardzo fajne połączenie, bo wjadę sobie na S trójkę i w niecałe godzinę, w niecałą godzinę dwadzieścia jestem w stanie być na firmie, więc to było takie główne kryterium. Masz rację. Jakbyś miał nieograniczony kapitał, to w jaki sposób rozwinąłbyś firmę transportową? Myślę, że wziąłbym na początek od razu z dziesięć albo piętnaście swoich samochodów. Myślę, że przemieszałbym to, wziąłbym parę busików, wziąłbym parę dużych zestawów i przy okazji bym działał prężnie ze spedycją. Jakbym miał tak nieograniczony kapitał na dzień dobry, na pstryknięcie palcem, że nie wiem, tam parę milionów, no to mi się wydaje, że to byłoby takie najlepsze rozwiązanie. Dobrać parę busików, przyjmijmy, że wziąłbym tam może z dwadzieścia samochodów, z pięć busików, a resztę bym wziął dużych zestawów i otworzył do tego spedycję i tak bym zaczął rozwijać ten interes. Planujesz jeszcze iść w transport już na swojej działalności, dobierając jakieś busiki? Nie, aktualnie nie ma takiego planu i nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze taki plan się pojawi, jeżeli chodzi o dobieranie swoich samochodów do transportu. Ja teraz z moją narzeczoną prężnie chcemy rozwijać się w kierunku spedycji i to robimy, do tego zmierzamy, więc taki jest plan na transport, czyli spedycja, nie własne samochody. Mamy kolejne pytanie, które brzmi następująco. Jaka stawka dzienna dla niedoświadczonego busiarza? Chodzi o stawkę na umowę o pracę, jak i B dwa B. Mi się wydaje, że dla niedoświadczonego busiarza dzisiejsze stawki na umowie o pracę graniczą od dwustu pięćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu złotych netto za każdy dzień, a dla niedoświadczonego busiarza na własnej działalności to mi się wydaje są kwoty od trzystu dwudziestu do trzystu czterdziestu złotych netto za każdy dzień w trasie. Tak mi się wydaje aktualnie, e, płacą, jeżeli chodzi o plandeki. No i dobra widzowie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze odpowiedzi na wasze pytanka. Zachęcam was do tego, że jeżeli wam się podoba taki format, zostawcie łapeczkę w górę, komentujcie też, jak macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie, prędzej czy później pojawi się znowu jakiś odcinek, w którym właśnie będę odpowiadał na pytania, więc tutaj właśnie w komentarzach możecie zadawać jeszcze pytania i proszę was o to, że jak już są odpowiedzi tutaj w tym materiale, to żeby te pytanka się nie powielały. Jak macie jakieś nowe, ciekawe pytania, śmiało zadajcie. Za jakiś czas znowu pojawi się odcinek, w którym będę na nie odpowiadał. I jeżeli mogę was o to prosić, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, żeby być na bieżąco i nie zapomnijcie wpadać do mnie na Instagrama.